Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
M M A, bądź na bieżąco, Bartosz Urbański. Jesteśmy po konferencji przed M M A V I P dwa. Na wstępie powiem, że u nas w linku macie do pay-per-view podpięty link dokładnie, więc zapraszam do, zapraszam do wykupywania i ze mną oczywiście tutaj Lord, książę, nie wiem jak to przedstawić, Zabijacz, cześć.
Cześć, po prostu zabijacz, wystarczy.
Zabijacz, skąd pomysł na stylówkę, enturaż?
E, stylówkę mam od moich sponsorów, e, sklep smile kropka p l. Bardzo ich pozdrawiam, bardzo dziękuję. Jest naprawdę zajebiste wdzianko.
No wyglądasz naprawdę, no wyróżniłeś się tutaj dzisiaj. Jak ocenisz swoją część i w ogóle całą, całą konferencję dzisiaj?
Konferencja fajna, ale bez dymów i nic dziwnego, bo naprawdę są grube spiny, grube konflikty. E, I obiecaliśmy Marcinowi, e, nasza ekipa, mamy e, ekipę R T G, jest to Real Talk Gang i wyjaśniamy wszystkich fusów i wszystkich atencjuszy z tej gali. W e, ekipie należę ja, e, Psychotrop, no i G S P z Mabyn, który zawalczy najprawdopodobniej na trzeciej gali. Ewentualnie jeszcze na tej trwają rozmowy, czy to będzie e, nowy przeciwnik Nikodema Zatówki, bo tak jak widziałeś podczas konferencji na żywo, co mnie mega zdziwiło, odszedł Fidzik. Widziałeś?
Yy, nie widziałem.
Aha, no to Fidzik podczas konferencji wziął mikrofon, powiedział, że sorry, ale no, po części zrobił z siebie taką trochę gwiazdę, bo tak naprawdę wiedział, na jakich też warunkach podpisuje te wszystkie umowy. Powiedział, że jeżeli nie dostanie większych pieniędzy, jeżeli nie zgodzą się na to, żeby były jego warunki, nie znam tych warunków, nie wiem, o co mu chodziło. E, I powiedział, że jeżeli na to się włodarze nie zgodzą i że nie znaleźli ostatnich kilku dni na rozmowę z nim, to on rezygnuje, w sensie to powiedział w rozmowie ze mną jeszcze przed, przed tym całym wywiadem, e, przed całą konferencją. A podczas konferencji po prostu, po prostu powiedział, że on dziękuje za współpracę, że on spierdala i że na razie.
A to widzisz, to gdzieś to mi umknęło, bo sam jak widzisz jest tu e, spore zamieszanie, trochę się dzieje, gdzieś tam chłopaki też widzę, że są <laughs> pod, pod, pod obiektem, także no... Jak ty w ogóle się zapatrujesz na takie dymy, na spiny już, które narosły, bo moim zdaniem na początku było trochę kreacji, było trochę takiego budowania na siłę napięcia, a teraz naprawdę jest już grubo, jest już taki realny, realne są spiny tutaj.
Oj, to prawda. Dymy są grube, tak jak mówiłem, że obiecaliśmy Marcinowi, że cała ta ekipa, która ma z nami kosę, no do czasu gali są pod parasolem. Nic im się nie wydarzy złego, nic, nic im się nie stanie. Co się dzieje po gali, to zobaczymy. E, natomiast no tu jesteśmy naprawdę grubą ekipą. E, przyjechaliśmy tutaj z Trójmiasta, do tego jeszcze przyjechały też dwie fury z Krakowa tutaj na wspomaganie. Jest nas <laughs> kilkudziesięciu chłopa. No i lecimy zaraz w imprezę, będziemy sobie tutaj po Częstochowie latać i imprezować.
E, <laughs> kurde, no to grubo, no to tego się nie spodziewałem. E, no dobra, a jak w ogóle przechodząc do, do walki, jak przygotowanie, jak forma, e, jak się w ogóle szykujesz na Adriana, który jest no mniejszy, pewnie silny, więc jak ty trenujesz?
A, z treningami jest różnie, nie? Bo ja m, mam pracę, pracuję na etacie, do tego jeszcze e, imprezuję w każdy weekend ze swoją ekipą K trzy M, których też pozdrawiam. Naprawdę mocna ekipa imprezowa, od, od lat moje najlepsze ziomeczki. No i raz na jakiś czas znajdę sobie czas na trening i myślę, że to, to nie jest dużo, ale to na Adriana Chipsa wystarczy. E, to jest gość, który robi po prostu szum w internecie i zupełnie niepotrzebny, jest nieautentyczny, jest e, interesowny e, i na pewno nie jest dobrym wojownikiem. Natomiast no, nie wiem, czy oglądaliście na przykład jego, czy ty oglądałeś jego filmik, e, co ten łańcuszki wstawił, że on tam zachęca szczenę do walki, że mu da to i tamto.
No coś kojarzę, coś kojarzę.
I wiesz, już jest super i to nagle naprawdę idzie, idzie do góry, ludzie zaczynają nas lubić, e, ludzie zaczynają wiesz, tam kibicować, rosną zasięgi i nagle on wyskakuje z czymś takim. Co jest mega żenujące, że on da jakieś łańcuszki, wiesz, w M M A się biją za sztabkę złota, nie? A tu za jakieś łańcuszki za pięć koła, czy co, czy, czy za sztabkę mefedronu, wiesz o co chodzi, no to jest beka, nie? E, dlatego, e, dlatego no, spójrz nawet na komentarze pod tym filmikiem. sto osiemdziesiąt cztery komentarze są, z czego tylko dziewięć go nie obraża. E, gościu jest naprawdę mega nieautentyczny, followersów jak przystąpił do V I P M M A miał chyba z trzydzieści sześć tysięcy, aktualnie ma dwadzieścia parę, ludzie widzą, poznają się tam i wszyscy mu dają unfollow, nikt go nie chce po prostu oglądać, nie? Jest, jest sztucznie autentyczne z pewnych źródeł, ponoć pewnych. E, mam informację, że followersów też sobie kupił. E, jest takie coś jak wulkan polubień, e, i on tam im płacił pieniądze trzysta czy pięćset złotych miesięcznie za lajki, komentarze pod zdjęciami, żeby mu rosły zasięgi, ponieważ e, ostatnio wrzucił filmik, e, mając około trzydzieści tysięcy followersów, on w dwie doby, czyli czterdzieści osiem godzin pod filmikiem zrobił sześćset wyświetleń. To jest niemożliwe, czyli to muszą być jakieś fake konta, gdzie ja robię tysiąc wyświetleń w dziesięć minut. Rozumiesz?
E, Słuchaj, sprawdzę temat, bo nie chcę się wypowiadać na ten temat, ponieważ no nie, nie do końca śledziłem, także wyrobię swoją opinię i może kiedyś pogadamy, e, co na ten temat sądzę. E, No ale no rozumiem, że raczej nie ma szans na jakąś tam pionę po walce, piwo i tak dalej, bo no nie uważasz go za osobę autentyczną i tak dalej, tak?
Tak, to prawda. Nie jestem jego śmiertelnym wrogiem, bo mam wrogów w życiu, on na pewno do nich nie należy. E, no ale jest osobą nieprawdziwą. No, załóżmy, że tak, tu są śmiertelni wrogowie, tu są ludzie dla mnie neutralni, no i Adrian Chips jest poniżej tych neutralnych. To nie jest najniżej, ale jest tam pewna granica i on jest poniżej tej granicy.
No dobra, a powiedz, y, co prywatnie, jakie plany na wykorzystanie tego całego szumu, bo no jest troszeczkę szumu moim zdaniem, y, gdzieś tam ta gala coraz głośniej w eterze jest komentowana. E, Jakie projekty realizujesz, jak chcesz to wykorzystać?
Mam jeszcze parę pomysłów na walki. E, to oczywiście wygram, mówię to na pewniaku, wpierdalam się w gościa w pierwszej rundzie, wygrywam oczywiście. Jestem na tyle mocny, że...
To samo mówi Adrian, także zobaczymy.
No ale jak on mówi, no, jego słów nie można brać na poważnie. Ja czasem mam wrażenie, że to jest aktor w ogóle, nawet nie aktor, a bardziej statysta w ogóle podstawiony, którego słów nie można brać na poważnie. No bo pierwsza konferencja mówi do Fitzdzika, że słuchaj, Ja tam cię rozjebię w, na dziewięćdziesiąt pięć procent, pięć procent to jest twój błąd, ja zamierzam w ciebie wskoczyć, zamierzam się z tobą bić. A gościu uciekał przez trzy rundy, wydał może z trzy cztery ciosy. To nie jest, to nie jest tak, że on się lekko pomylił. On przedstawił zupełnie inny scenariusz, odwrotny totalnie, to jest sto osiemdziesiąt stopni niż to, co, to, co zobaczyliśmy. Ja mówiłem przed walką z Sebastianem Troniną, że wskoczę i go rozpierdolę. I go rozpierdoliłem w pierwszej rundzie, w minutę czternaście. Mówię teraz to samo, dajmy mu minutę. Minutę mu daj w oktagonie, nie więcej.
E, W wywiadzie przed chwilą ze mną wspomniał, że właśnie żałuje troszeczkę e, tej sytuacji z Fidzikiem, że inaczej by tą walkę teraz potoczył. No i że do ciebie wchodzi, wchodzi ogniem. E, W narożniku ma mieć, z tego co wiemy, lu- ludzi z reality show, także w ogóle niezwiązane z tematem, co jest w- według mnie trochę dziwnym zagraniem. No ale z tego co mówi, to chce wejść w ogień, także gwarancja na pewno będzie fajerwerek. E, Myślę, że knockout, y, nie wiem w którym kierunku, ale pierwsza minuta stawiam.
Zgadzam się, tak na pewno będzie. Jeżeli on chce walczyć na ogień, nie ma problemu, jestem również na to przygotowany. Znaczy, no ja nie mam żadnego gameplanu.
Stójka czy parter?
E, wcześniej byłem przygotowany dużo bardziej parterowo, teraz e, szlifuję więcej stójki niż parteru. Uważam, że jestem zawodnikiem uniwersalnym, jeżeli chodzi o freak fight. Natomiast, no nawet jeżeli chodzi wejść na jakąś wymianę ognia, no przecież to jest Adrian Chips. No, no bez przesady, to jest, to jest Adrian Chips, nie?
E, No dobra, na koniec zapytam, bo to jest twoja druga walka. Załóżmy, że e, wygrasz i będzie kolejna walka, kolejna, kolejna. Myślisz o takim bardziej zawodowym może podejściu do tematu, czy, czy tylko zabawa, fun?
Nie, zabawa, fan, ja nie trenuję dużo. Ja sobie czasem przyjdę na grupę, coś tam popajacuję, czasem jakieś tam treningi indywidualne, ale bardzo rzadko. Jeszcze z dwie, trzy walki i pewnie znikam z tych wszystkich mediów społecznościowych, usuwam Instagrama i nie potrzebuję popularności. Ja naprawdę lubię swoje życie, tak jak to ono wygląda. Nie chcę pajacować, to nie jest dla mnie. Dlatego jeszcze, tak jak mówiłem, chcę powyjaśniać po prostu tych wszystkich atencjuszy. Zależy mi na walce w boksie z Taxi Złotówą i chciałbym go wyzwać na tym Knockout Boxing Night, tam gdzie pokonał Fidzika. Tam chciałbym z nim stoczyć pojedynek.
Ale co, macie jakiś, jakąś spinkę, tak?
Znaczy, napisałem jeden komentarz na Instagramie, który usunął. Yy, napisałem, że jego profil wygląda jak gazetka yy, z Tesco z lat dziewięćdziesiątych, że jest akwizytorem takim, który po prostu się dobija do kont innych i macie, kupujcie moje produkty. Reklamował e, Bolta, hulajnogi, torby, okulary, e, usługi naprawcze. Co będzie kolejne? Będzie reklamował laso dla kowbojów z Teksasu, czy jakiś żel na celulit? No bez przesady, on reklamuje wszystko, co tylko się da. Nie ma chyba współpracy, której by nie podjął. Po walce z Fidzikiem w boksie też powiedział, że on robi wszystko dla pieniędzy i dla niego są ważne tylko pieniądze. Sorry, ja to robię wszystko dla fanu i dla mnie pieniądze zupełnie są ważne. Ja mogę z nim nawet za naprawdę średnie pieniądze zawalczyć w tym boksie i chcę to zrobić.
E, No dobra, no to zobaczymy, zobaczymy jak e, będą ustalenia wyglądały. E, Na koniec jak waga, bo macie limit osiem cztery, tak? Jak waga, bo jesteś no wysoki, duży chłopak.
osiem cztery, tak umawialiśmy. E, dzisiaj rano na wadze miałem osiemdziesiąt, no około sześciu. Zostały jeszcze dwa w dół. Na spokojnie do zbicia. Zostało do walki chyba sześć dni. No to jeszcze sześć kilo to na chillu, nie?
Są zawodnicy, co biją po kilkanaście kilo na ostatni tydzień, także, także słuchaj, wszystko da się zrobić, kwestia wiedzy i podejścia.
Słyszałem.
Yy, No dobra, no to życzę powodzenia w przygotowaniach.
A jeszcze jedna rzecz, yy, taka ciekawostka, której na pewno ci też nikt nie powiedział w wywiadzie, to będzie tylko u ciebie, też pewnie jest mile widziane.
No to dawaj, no mile widziane, fani będą zadowoleni.
Tak, yy, tak jak wspominałem wcześniej, jest gang R T G, Real Talk Gang, yy, wyjaśniamy te wszystkich atencjuszy, do którego należę ja, Psychotrop i G S P z Mabyn. Yy, G S P, yy, bardzo możliwe, że już na tej gali też zawalczy, ponieważ Fidzik się wycofał, więc Nikodem Zatówka nie ma przeciwnika.
O.
Trwają negocjacje z Marcinem Najmanem, żeby zawalczył już teraz G S P. Jeżeli to nie wyjdzie, no to na kolejnej gali go zobaczymy. Jeżeli to wyjdzie, to zobaczymy go już teraz, no i możliwe nawet, że później.
No to ciekawe info. Yy, On w ogóle trenuje coś?
E, jako tako, nie? Po japońsku.
Jak, jak wszyscy.
<laughs> Jak każdy stąd.
No dobra, no to jest jakieś info dla naszych fanów, e, sprawdzajcie. Sprawdzajcie temat, czekamy na wyjaśnienie e, tematu, zobaczymy, co Marcin Najman powie. Dzięki za wywiad i powodzenia w tym ostatnim tygodniu, żeby bez kontuzji, bez, bez, bez jakichś tam afer, nie?
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Do następnego.
No i również.